Widzę, że się tańczy moi pakowani. Dzieci są już wiosny, czas na pożegnanie. Dobrze mówisz, Simo. Wszyscy tu czekamy, bo dla pani wiosny dzisiaj koncert mamy. Ale ty się nie smuć, tylko spoczywaj. Wracaj do nas za rok, ze śniegiem przybywaj. Skoro chcecie wiosnę, może z wami zostać, a ja już odejdę, pójdę sobie po...
I tak, moi drodzy, przedszkolaki radosne położyły spać zimę, zaprosiły wiosnę. Odsyją kwiaty, zbudzą się misie. Ogłaszam, że wiosna zaczyna się dzisiaj.